Myśl ma wartość dla tego, kto wprowadza ją w świat. Prawdziwa siła zrozumienia polega na niedopuszczeniu do tego, by coś, czego nie wiemy, krępowało to, co wiemy. Nic tak nie zadziwia ludzi, jak zdrowy rozsądek i proste działanie. Głupia stałość jest ulubieńcem ciasnych umysłów. Nie bądź w swoich działaniach zbyt bojaźliwy i wybredny. Całe życie to jeden wielki eksperyment. Im więcej będziesz eksperymentować, tym lepiej. Źródłem każdego działania jest myśl. Wszyscy wielcy mówcy byli najpierw złymi mówcami. Suma mądrości polega na tym, że nigdy nie traci się czasu poświęconego na pracę. W kształtowaniu się każdego człowieka przychodzi czas, gdy nabiera on przekonania, że zazdrość jest ignorancją, a naśladownictwo samobójstwem. Mądrość jest zawsze święta. Świętość jest zawsze mądra. Bacz, ku czemu kierujesz swe uczucia, bo stanie się to z pewnością twym udziałem. Żadna zmiana okoliczności nie może naprawić wady charakteru. Jakież zalety potrzebne są, aby wytworzyć doskonałego człowieka? Zimna głowa, gorące serce, trzeźwy sąd i zdrowe ciało. Słaby człowiek wierzy w los, silny człowiek wierzy w przyczynę i skutek. Każdy człowiek ma swoją cząstkę w duchu świata łączącym całą ludzkość. Choćbyśmy cały świat przemierzyli w poszukiwaniu piękna, nie znajdziemy go nigdzie, jeżeli nie nosimy go w sobie. Cechą charakterystyczną czystego heroizmu jest upór. Zrób coś, a zdobędziesz siłę.
Niektórych ludzi wino się zażywać tylko w bardzo małych dawkach. Gdyby gwiazdy pojawiły się tylko jednej nocy na tysiąc lat, jak człowiek miałby odczuwać zachwyt i ciekawość? Najszczęśliwszy jest ten, kogo przyroda nauczy podziwu. Dowodem wysokiego wykształcenia jest umiejętność mówienia o rzeczach największych w sposób najprostszy. Być sobą w świecie, który nieustannie próbuje uczynić cię czymś innym, jest największym osiągnięciem. Aktywna dusza widzi prawdę absolutną, wypowiada ją, czyli tworzy. W tym działaniu jest geniuszem, co nie stanowi przywileju tu i teraz jakiegoś wybrańca fortuny, lecz jest zdrowym stanem każdego człowieka. To, co za nami i to, co przed nami, niewiele znaczy w porównaniu z tym, co tkwi w nas. Zostawić świat nieco lepszym, lepszym o zdrowe dziecko, grządkę w ogrodzie lub lepsze warunki społeczne, to znaczy odnieść sukces. Grzeczność nic nie kosztuje, a wygrywa wszystko. Rasa ludzka wyginie ostatecznie od choroby zwanej cywilizacją. Najwspanialsze jest to, że w obecności starych przyjaciół możemy sobie pozwolić na głupie zachowanie. Wypisz to w swoim sercu, że każdy dzień jest najlepszym dniem w roku.